Mamy, no, za dwadzieścia szósta, zbieram się powoli na autobus do Huế. Dzisiaj czeka mnie długi dzień, o siódmej trzydzieści startuje autobus stąd, z Cat Ba. Będę te w Hue około dziesiątej podobno, ale zobaczymy. Do tej pory muszę przyznać, że autobusy i komunikacja tutaj w ogóle miejska jest na czas. W sensie, nie wiem jak takie autobusy miejskie, miejskie, ale te wszystkie podmiejskie dalekobieżne są naprawdę na czas, więc pod tym względem jest super. No ale to tak czy inaczej będzie długi dzień. Nic, żegnam się z, z wyspą. Bardzo miło będę ją wspominać. Z takim widokiem codziennie rano, przepięknym. Ba, czyli mój gospodarz, mimo iż nie mówił za bardzo po angielsku, to był bardzo um, fajną i po- pozytywną osobą i fajnie mi się ogólnie tutaj mieszkało, tak więc, e, tak więc trochę mi smutno. No ale nic, czas na kolejne przygody. To jedziemy. No więc jestem w Stiperze. Nie wiem do końca, co się <laughs> dzieje, bo zabukowałam bilet przez jakąś nową stronę, Vietnam Bus Travel się nazywa. Wcześniej przez nich nie bukowałam. W każdym razie jako jedyni mieli fajne połączenie. Fajne połączenie, bo ja lubię w ciągu dnia podróżować, a nie w nocy. Jakby nie muszę w nocy podróżować. Tylko że <laughs> nie mam pojęcia za bardzo, co się dzieje, bo nie ma żadnego biletu, nie jestem jakby na żadnej liście. Adres, na który tam było napisane, że muszę jechać, z którego będzie startował autobus, to po prostu hotel. W hotelu za bardzo nie wiedzieli, gdzieś zadzwonili, ktoś po mnie przyjechał, wsadzili mnie do autobusu do y, Ninh Binh. Zakładam, że tam będzie przesiadka, aczkolwiek nikt nie mówi po angielsku, więc nie wiem. Y, ale większość ma przesiadkę właśnie w Ninh Binh. Tylko nie mam żadnego biletu, więc nie wiem jak, jak dalej. Jestem jedyną białą osobą, więc może mnie nie zgubią, no. Zobaczymy.
Udało mi się. Skończyło się na tym, że zamiast być o dziesiątej w, wieczorem, w nocy, to byłam o czwartej rano z przesiadką w miejscowości Vinh, gdzie sobie umyli autobus, gdzie mnie zaprowadzili do innego autobusu. Ciężko nam było bardzo się dogadać, nie wiedziałam do końca, co się dzieje, nie mogliśmy się dogadać co do tego, kiedy ten autobus ruszy dalej. Najpierw mi mówili, że o ósmej wieczorem, później powiedzieli, że o drugiej w nocy, później powiedzieli, że o osiemnastej czterdzieści pięć. Zupełnie nie mogliśmy się dogadać. Kilka ciekawostek na temat Hue. Hue było stolicą Wietnamu od tysiąc osiemset trzeciego roku do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. W Hue znajduje się również kompleks budynków wpisanych na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Do tego kompleksu między innymi należy właśnie Pałac Królewski oraz dwa różne mauzolea. Przez Hue przepływa rzeka perfumowa, która nazwana jest w ten sposób, ponieważ w niektórych okresach w ciągu roku ona pachnie. W górze rzeki znajdują się sady, których drzewa na wiosnę mają kwiaty, które wpadają do rzeki i ta rzeka zaczyna podobno pachnieć. Ja nie mam e, możliwości tego sprawdzenia w-, obecnie, ale stąd się wzięła nazwa rzeki perfumowej. Jeśli będziecie mieli szczęście albo wybieracie się do Wietnamu na przykład w styczniu dwa tysiące dwudziestego czwartego, to być może załapiecie się na festiwal tradycyjnych sztuki, muzyki tutaj w Huế, który się odbywa raz na dwa lata. Podczas wojny wietnamskiej Hue było miejscem, w którym odbywało się wiele bitew. Było ono tak w połowie mniej więcej kraju, tak więc tutaj odbywało się wiele bitew. W związku z tym w Hue nastąpiło wiele zniszczeń e, zabytków, które tutaj tak licznie, licznie się znajdują. E, między innymi e, to miasto imperialne, e, grobowce. Tutaj się znajduje kilka grobowców, e, liczne pagody, które mają duże znaczenie mm, dla buddystów na przykład. Ale wiele z tych zabytków zostało odrestaurowanych, a jeśli jeszcze do tego nie doszło, to na pewno jest to w planach. W okolicy Hue znajdują się również tradycyjne wioski rzemieślnicze, ponieważ ten region słynie właśnie z wyrobów na przykład tradycyjnych kapeluszy, tradycyjnych stroi ao dai oraz z wyrobu kadzideł. Nawet ścieżka rowerowa się tu znalazła. Przyjemne, zielone miasto. Oczywiście są regiony, gdzie jest bardziej tłoczno i głośno, ale są parki, są przyzwoicie zachowane zabytki, świątynie, jest gdzie odpocząć od zgiełku. Ogólnie naprawdę jest Hue przyjemne miasto.
Pagoda Thien Mu to jedno z najstarszych i najważniejszych miejsc kultu religijnego w okolicach Hue. Jest to świątynia buddyjska z około siedemnastego wieku. Najważniejszym punktem tego obiektu jest siedmiopoziomowa pagoda. Każdy poziom tej pagody jest poświęcony innemu Buddzie. Co ciekawe, pagoda ta jest powiązana z mnichem, który w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku dokonał samospalenia w ramach protestu co do polityki religijnej Wietnamu. Z rzeczy praktycznych świątynia jest darmowa, znaczy wejście do świątyni jest darmowe. Natomiast są tutaj tabliczki, żeby odpowiednio się ubrać. Nie w wielu, nie, w niewielu miejscach w Wietnamie widziałam takie tabliczki. Oczywiście jeśli ktoś był wcześniej w Tajlandii na przykład, to wie, że trzeba jakby się zakryć i trzeba zakryć ramiona i kolana. Natomiast tutaj w Wietnamie nie widziałam za często takich komunikatów. Jeśli ktoś ma to we krwi, no to tak czy inaczej będzie to robił. Natomiast tutaj rzeczywiście te tabliczki są, więc lepiej się przygotować na to, że, żeby nie mieć na sobie za krótkich rzeczy po prostu. Około pół godziny rowerem od Starego Miasta w Hue. Jeśli weźmiecie skuter, to pewnie to jest wycieczka na dziesięć minut maksymalnie. Bardzo fajne położenie, przyjemna świątynia. Polecam tu zajrzeć. Mimo iż jest to świątynia buddyjska, to powiem szczerze, że do tej pory jeszcze Buddy żadnego nie widziałam. Natomiast wejścia do świątyni strzegą liczni tacy właśnie strażnicy, którzy bardziej przypominają jakąś religię chińską niż buddyjską. Fajnie by było wiedzieć, co to za symbolika.
Cesarz Tu Duc zmarł w tysiąc osiemset osiemdziesiątym trzecim roku i właśnie przez kolejne trzy lata budowano to mauzoleum dla niego. On sam je zaprojektował. Był wielbicielem sztuki i nauki. Tak jak wiele innych rzeczy, no też Wietnam miał inne problemy, nie ma co się oszukiwać, niż dbać o dobra kulturowe i zabytki. Natomiast tak jak wiele innych rzeczy, ten obiekt był zaniedbany przez długie lata. Został, nie wiem dokładnie kiedy, ale został on wciągnięty na listę Światowego Dziedzictwa Kulturowego UNESCO, jak wiele z innych obiektów w Hue. I, no i rzeczywiście trochę pracy tutaj włożono, aczkolwiek jeszcze wiele jest do zrobienia.
No i teraz pytanie, czy warto tutaj przyjechać? Moim zdaniem jest to fajny, duży, ciekawy obiekt, całkiem nieźle odrestaurowany i jak na wietnamskie warunki jest tutaj sporo do zobaczenia. Piękne ogrody, ciekawe budynki. Szkoda, że nie działa. To są Q R kody, które można zeskanować i się czegoś więcej dowiedzieć na temat poszczególnych budynków, tylko że niestety to nie działa, więc trochę żałuję, że nie wzięłam przy wejściu przewodnika. To, co jest również ciekawe na, tego, na temat tego obiektu, to to, że on jest położony w lesie iglastym na dodatek, więc jest tu strasznie przyjemnie. Wiaterek wieje tak trochę europejsko, <laughs> patrząc w stronę lasu. Pod tym względem jest mega, mega przyjemnie, ale ogólnie no może jestem w takim czasie, że to nie jest jakoś super sezon turystyczny w Wietnamie, bo to jest akurat pora deszczowa tutaj w Hue. Tak więc na pewno jest mniej ludzi niż normalnie, natomiast, e, oj, natomiast jest bardzo przyjemnie.